Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Froxel. Dzisiaj gram w Minecrafta, więc zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, już tyle zrobiłem. Nie wiem, czy to było w poprzednim, ale tam nieważne. Dobra. Jak widzicie, trochę tutaj pozbierałem kobla. Specjalnie na ten. Tu mam dziesięć około chyba staków. No i zrobimy sobie przy okazji. No fajnie, dobra, niech już tam. Dobra. To w tym odcinku... Nie wiem, tutaj chyba wybudujemy. Kurde, jeszcze, jeszcze jedno. Musimy mieć. Dobra, dwa, dwa kilofy nam wystarczą w zupełności. Spoko. W następnym odcinku to już chyba wiecie, co zrobię. W następnym odcinku zrobię... Znaczy, będę miał tego teksturpaka, żeby... No, lepsza grafika tam była. Dobra. Na razie tyle mamy. Jeszcze tam trochę. Ale w tym odcinku na pewno. I mam zamiar, drodzy widzowie, zrobić mob grinder. Nie wiem, jak to wypali, ale ja chcę to zrobić choćby na przyspieszonym tempie, żebyście się nie nudzili na filmie. No bo trochę nudno, jak tak cały odcinek gadam, gadam, a potem dopiero i buduję cały czas. I tak pewnie to by mi zajęło więcej chyba niż dziesięć minut, piętnaście, co zawsze nagrywam. Ale ja tak nagrywam, bo mi się tak lepiej dziesięciominutowy filmik szybciej się wyrenderuje. No i szybciej się to renderuje, oczywiście. I, i częściej takie filmy będą. Bo czasem, czasem może wypaść tak, że na przykład renderuje się ten dwudziestominutowy film, to się będzie, nie wiem, z pół godziny renderował, więc... A tak to mi się piętnaście minut renderuje, a czasami może się zdarzyć, że, że nie będę miał czasu renderować, że nie wiem, gdzieś tam będę wychodził. Nie wiem, taki przykład daję. A tego Residenta Evil to w przyszłym tygodniu możliwe, że będzie.
Mam nadzieję, że będzie wam się ta seria z Residenta podobać. Może widzieliście to dziś, dzisiaj wrzuciłem chyba, no dzisiaj wrzuciłem jeden na jeden, że będę robił ze znajomymi, z widzami oczywiście, czyli z wami. I napiszcie mi w komentarzach, patrz, bo jak macie Karolka, to są mistrze Karolka, tak? To jak będziecie u mnie nazywać? Jak będziecie choćby siebie nazywać, tak jakby. Dobra, to czekaj. Czekajcie, to tutaj już wiem. Tutaj już wiem, że nie, nie wolno budować. Już nic u góry nie będziemy kopać. Dobra. Wodę spuściliśmy na dół. <coughs> Sorry. Mam nadzieję, że kiedyś was będzie więcej i możliwe, że zrobię na sto subskrypcji kamerkę. Bo na razie jest siedemdziesiąt, dużo wasz już. Kanał ma dopiero półtora miesiąca, czy tam już dwa nawet. A już jest wasz siedemdziesiąt. Więc fajnie. Czekajcie. Oczywiście to trochę będzie większa ta wyspa, ale to z czasem dopiero. Jeszcze będzie ten mob grinder, mam zamiar zrobić. No, oczywiście piszcie mi w komentarzach, co byście chcieli, żeby wybudował na odcinkach. Kurde, ciemno się robi. To zaraz wezmę te mm, pochodnie. I oczywiście piszcie, z czego byście chcieli serię. Ja tam jestem otwarty na propozycje. Piszcie mi, jeśli coś złego robię. Bo ja się wtedy choćby nie denerwuję, tylko mnie to motywuje, poprawiam się choćby. Więc tutaj żebraki kobla chcą. Dobra. Ja tutaj zrobiłem coś takiego. Yy, poszłem sobie, nie wiem, no gdzieś sobie poszłem, nie wiem, telewizję oglądać, a tutaj yy, zablokowałem sobie myszkę i mi samo kopało. No teraz ostatni klocek i... Bo ja to dam na wysokości chyba tych trzech klocków, to... Bo dwa to jest trochę bez sensu, to...
To ja zapomniałem, jak się robiło tą drabinę. Spróbuję z patyków zrobić, ale nie pamiętam właśnie. Tutaj lawa nam chyba spada. Kurde, tak trochę nie wiem, co teraz tak powiedzieć na szybko. Mam zamiar, y, będziecie się chyba cieszyć, że mam zamiar sobie kupić nowy mikrofon. Będzie lepszy dźwięk, wiadomo. Wcześniej to był gorszy dźwięk, bo teraz zacząłem w Audacity tam wyciszać i w ogóle. Nie, nie wierzę. Nie wierzę! Jaki ja jestem głupi, nie. Kurwa, wszystko spadło, ja pierdolę. Tyle kobla w pizdu. Nie. Czemu się nie dało zrobić? Nie. Nie wierzę. Nie wierzę, jakie to jest chore. Tam jeszcze trochę mi zostało, Jezu. No teraz tym będziemy kopać jak jakieś chore ludzie. Dobra, ja, ja, ja wam zapauzuję odcinek, cześć. Da, no, za chwilę i tak będę. Cześć, jestem już po tej krótkiej przerwie, po tym failu. Dobra, ale ja już chyba będę kończyć, patrzcie, tyle na razie zrobiłem. Ja do tego wszystkiego jeszcze to kopać. Zostało nam tam pewnie z pięć staków, wszystko byśmy tu pięknie zrobili. Ale nie, mu musiałem zrobić takiego faila i w ogóle. Jezu, jaki ze mnie debil. Ja to wrzucę nieedowany moment albo na początek odcinka, bo to, to jest niemożliwe. A nie wierzę ludzie w swoje umiejętności. To jest jakieś dno. No ludzie, dno. Dobra, dokopiemy to tu. Dobra, i zakończymy ten odcinek, bo ja... No nie, ja po prostu ja już nie wyrabiam tutaj z tym czymś wszystkim. Kurde. Tutaj czekajcie, tutaj to wsadzimy, to wszystko. Czekajcie, to i to.
Tu trzeba zakopać, tu. No. A ja, ja tutaj z wami kończę. Ja byłem Froxel i, i, i do następnych odcinków. Cześć.